Moja żona jest dorosłą kobietą, która jest fanką Disneya i byliśmy w Disney World już dziewięć razy. Właśnie zarezerwowała kolejną podróż do Disneya i szczerze mówiąc, zaczynam tracić zmysły. Moja żona, Marina, i ja jesteśmy małżeństwem od trzynastu lat. Oboje mamy po trzydzieści dziewięć lat. Po trudnych czasach finansowych, które przeżyliśmy w naszych dwudziestych i wczesnych trzydziestych latach życia, teraz mamy szczęście móc podróżować raz lub dwa razy w roku. Jedyny problem polega na tym, że Marina dosłownie chce jeździć tylko do Disney World. Byliśmy w Disney już dziewięć razy i wszystkie wakacje, które razem spędziliśmy, były właśnie tam, włącznie z naszą podróżą poślubną. Więc jedziemy, jemy lody w kształcie myszki Miki, nosimy uszy myszki, zatrzymujemy się w oficjalnych hotelach Disneya, oglądamy postacie z bajek, jeździmy na atrakcjach, robimy zdjęcia przed zamkiem Kopciuszka i powtarzamy to wszystko przy każdej podróży. Szczerze mówiąc, mam już serdecznie dość Disneya i nigdy nie lubiłem tam jeździć od samego początku. Marina o tym wie, ale nie ma żadnego pojęcia o podróżowaniu poza Disneyem. Obecnie planujemy podróż na kwiecień, a Marina, jak zwykle, powiedziała, że moglibyśmy pojechać do Disneya. Wyjaśniłem jej, że brzmi to zabawnie, ale zaproponowałem, żebyśmy tym razem pojechali w jakieś miejsce, na przykład na Hawaje. Marina wyglądała na zdezorientowaną. Zapytała, dlaczego mielibyśmy jechać na Hawaje. Odpowiedziałem, że moglibyśmy się tam dobrze bawić i iść na plażę. Marina mruknęła coś bez entuzjazmu i odeszła. Kilka dni później przyszła do mnie i powiedziała, że zarezerwowała hotel na Hawajach. Na początku byłem podekscytowany, bo chociaż zrobiła to bez konsultacji ze mną, wydawało się, że naprawdę mnie wysłuchała. Ale kiedy pokazała mi hotel, który zarezerwowała, odkryłem, że zrobiła rezerwację w Aulani, ośrodku Disneya na Hawajach. Sfrustrowany powiedziałem jej, że mam szczerze dość Disneya i że tym razem po prostu chcę mieć inne doświadczenie. Powiedziała, że próbowała znaleźć kompromis i że powinienem docenić czas, jaki na to poświęciła. Zapytałem ją, czy rozważyłaby jakieś miejsce, które nie należy do Disneya, na naszą podróż, a ona odpowiedziała, że nie. Wtedy powiedziałem jej, że nie pojadę. Teraz jest wściekła, anulowała rezerwację, którą zrobiła i teraz szuka koleżanki, z którą mogłaby znów pojechać do Disney World, beze mnie. Czy byłem dupkiem, że nie próbowałem dostosować się do jej propozycji? Tydzień później, oto aktualizacja, spieprzyłem to. Wiem, że większość ludzi nie uważała mnie za dupka, ale Marina wykazała dużą otwartość wobec mojego pomysłu. Sama z siebie zarezerwowała hotel, bo chciała, żebym był szczęśliwy. Kiedy powiedziałem nie, żadnego Disneya, poczuła, że w ogóle nie wziąłem pod uwagę jej uczuć i miała całkowitą rację. Nie wziąłem. W jakiś pokręcony sposób, to była moja forma odwetu za to, że tyle razy wciągała mnie do Disney World. W poprzednim poście niektórzy komentowali, że Aulani nawet nie wygląda jak ośrodek Disneya.
To coś, co sam powinienem był sprawdzić, zanim skonfrontowałem się z Mariną. Kiedy to sprawdziłem, wyglądało to jak zwyczajny polinezyjski resort. Na swoją obronę, po dziewięciu razach w Disney World zrobiłem się trochę przewrażliwiony i jestem niemal pewien, że w teście plam Rorschacha zobaczyłbym już tylko uszy myszki Miki. Ale naprawdę nie powinienem był wyciągać pochopnych wniosków. Dzień po publikacji posta podszedłem do Mariny i ją przeprosiłem. Miałem rację, jest dorosłą fanką Disneya, ale poza tym, że zawsze chce jechać do parków tematycznych, nigdy nie była w tym uciążliwa. Przeprosiłem ją i zapytałem, czy mogłaby ponownie zarezerwować hotel. Marina odpowiedziała, że z przyjemnością pojedzie do Aulani ze mną. Kiedy powiedziałem, że to nawet nie jest tak bardzo disneyowskie, Marina powiedziała, że oczywiście o tym wiedziała. Chciała tam pojechać, bo jej siostra powiedziała, że to piękne miejsce. Jestem dupkiem. Marina i ja przeplanowaliśmy nasze wakacje i teraz jesteśmy bardzo podekscytowani wyjazdem. Doszedłem do tego wniosku, bo wiele osób zwróciło uwagę na rzeczy, które sam powinienem był zauważyć. Witam ponownie wszystkich. To wszystko zaczęło się od tego, że moja żona Marina i ja pokłóciliśmy się o to, czy znów pojechać na wakacje do Disney World. Ja nie chciałem, bo już byliśmy tam dziewięć razy. Kiedy zaproponowałem Hawaje, Marina zarezerwowała Aulani, resort należący do Disneya. Natychmiast odrzuciłem ten pomysł, błędnie zakładając, że to będą kolejne wakacje w Disneyu. Z czasem zrozumiałem, że się myliłem i że Aulani to tak naprawdę świetny kompromis. Niestety, nie pojedziemy do Aulani podczas najbliższych wakacji. Kilka dni po Bożym Narodzeniu Marina miała małą stłuczkę samochodową. Pomyliła bieg do przodu z wstecznym i uderzyła tyłem w bramę garażową. Kiedy usłyszałem głośny huk, wybiegłem na zewnątrz i zobaczyłem Marinę siedzącą w samochodzie i trzymającą się za szyję. Natychmiast zabrałem ją do szpitala, gdzie zrobiono jej prześwietlenie. Wyglądała na zdrową, ale lekarz powiedział, że na podstawie jej objawów, ból głowy, ból szyi i drętwienie palców, może mieć uraz typu whiplash, uderzenie z przeciążeniem szyi. Marina i ja myśleliśmy, że dojdzie do siebie w kilka dni, ale niemal dwa tygodnie później nadal skarży się na ból pleców. Wczoraj powiedziała mi, że nie da rady pojechać na Hawaje przez kilka najbliższych miesięcy. Zapytałem ją, co chciałaby zrobić i, bardzo przepraszając, poprosiła mnie, czy moglibyśmy przełożyć wyjazd. Odpowiedziałem jej, że absolutnie nie ma za co przepraszać. Potem powiedziała, że czuje się źle z tym, że nie może pojechać na Hawaje, ale może moglibyśmy pojechać do Disney World. Na początku nie zrozumiałem, ale wyjaśniła mi, że Disney oferuje dużą dostępność, a w najgorszym wypadku można wypożyczyć elektryczne skutery. Wątpi, że będzie to konieczne, ale zapewniła mnie, że moglibyśmy wszystko robić spokojnie. Wiem, że to nie jest zakończenie, którego wielu tutaj się spodziewało i zdecydowanie nie było to to, czego chciałem na nasze następne wakacje, ale zdrowie Mariny musi być na pierwszym miejscu. Już dokonaliśmy rezerwacji.
To nie jest miejsce, do którego chciałem jechać, ale Marina jest teraz bardzo szczęśliwa i to właśnie liczy się dla mnie najbardziej. Naprawdę chciałem wierzyć, że ta podróż będzie inna, że tym razem Marina i ja znajdziemy równowagę, coś, co spodoba się nam obojgu. Po tym wszystkim, co się wydarzyło z wypadkiem, pomyślałem, że najlepiej będzie ustąpić. Jej zdrowie było najważniejsze, a jeśli Disney oferował dostępność, to niech tak będzie. Zrobiliśmy rezerwację, wszystko zorganizowaliśmy i pogodziłem się z tym pomysłem. Ale wewnątrz coś nie dawało mi spokoju. Marina wciąż mówiła, że odczuwa bóle pleców, że nadal jest jej niewygodnie. Martwiłem się, oczywiście. Byłem obecny, uważny, pomagałem jej we wszystkim, czego potrzebowała. Ale coś się nie zgadzało. Kilka dni przed podróżą zauważyłem, że Marina już nie mówi tak dużo o swoich bólach. Wyglądała na bardziej ożywioną, pełną energii, jakby nic się nie wydarzyło. Gdy pytałem, jak się czuje, odpowiadała wymijająco, ach, dzisiaj czuję się trochę lepiej, albo trochę mnie jeszcze boli, ale dbam o siebie, nic konkretnego. A mimo to nagle widziałem ją chodzącą po domu normalnie, niosącą ciężkie torby, wchodzącą po schodach bez najmniejszych problemów. To sprawiło, że zacząłem się zastanawiać, czy rzeczywiście była tak dotknięta, jak mówiła. Przyjechaliśmy do Disneya i było tak, jakby wypadek nigdy się nie wydarzył. Marina promieniała, uśmiech od ucha do ucha, biegała z jednej atrakcji na drugą, by niczego nie przegapić. Patrzyłem na to wszystko z mieszanką konsternacji i frustracji. Gdzie były te bóle? Gdzie była troska o zdrowie? Prawie się nie zatrzymywała, by odpocząć, a co najgorsze, nawet nie wspomniała o dostępności, którą użyła jako wymówkę, by mnie przekonać do wyjazdu. Ani wózka inwalidzkiego, ani skutera elektrycznego. Nic. To było tak, jakby wypadek nigdy nie miał miejsca. Drugiego dnia nie wytrzymałem i zapytałem wprost, Marina, a bóle? Nie miałaś przypadkiem oszczędzać się? Zaśmiała się, jakbym opowiedział żart. Kochanie, tutaj jest inaczej. Energia tego miejsca sprawia, że o wszystkim zapominam. Ta odpowiedź uderzyła mnie jak cios pięścią. Zapomnieć o wszystkim? Jak to możliwe, że ból pleców po prostu znika, bo jesteśmy otoczeni dziecięcą muzyką i przebranymi postaciami? To nie miało sensu. Zamilkłem, ale wewnątrz coś zaczęło we mnie wrzeć. Każdy jej krok, każda przesadzona radość, każdy sprint do sklepu z pamiątkami, wszystko wydawało mi się coraz bardziej sztuczne. Zachowywała się jak rozpieszczone dziecko, jakby nic innego nie miało znaczenia. I zacząłem łączyć fakty.
Nagły ból, dziwny wypadek tuż po Bożym Narodzeniu, upór, by przełożyć Hawaje, ale zaproponować Disneya, wszystko zaczęło do siebie pasować. A co jeśli Marina wyolbrzymiła wypadek tylko po to, by wymusić ten wyjazd? Ta myśl mnie zmroziła. A jeśli użyła tego jako wymówki, by uniknąć miejsca, które nie zawiera myszki Miki i zamków? Próbowałem odrzucić tę myśl, znałem ją przecież od lat, prawda? To niemożliwe, ale im dłużej ją obserwowałem, tym bardziej to miało sens. Czwartego dnia się pokłóciliśmy. Staliśmy w niekończącej się kolejce do kolejnej atrakcji i rzuciłem, naprawdę czujesz się dobrze? Bo nie wygląda na to, żebyś niedawno miała wypadek. Ona się zatrzymała, spojrzała na mnie chłodno i powiedziała, już ci mówiłam, że czuję się dobrze. Dlaczego ciągle drążysz? Nie możesz po prostu się cieszyć? Ale nie mogłem. Ta sucha odpowiedź była potwierdzeniem, którego potrzebowałem. Już nie chodziło o cieszenie się. Chodziło o to, że zostałem oszukany. O to, jak zmanipulowała sytuację, żeby znów mnie tutaj ściągnąć. I teraz, otoczony przez dorosłych w uszach myszki Miki i krzyczące dzieci, zdałem sobie sprawę, że jestem w tej podróży całkowicie sam. W kolejnych dniach Marina praktycznie mnie ignorowała, zajmowała się zakupami, pokazami, kolejkami. Ja po prostu za nią chodziłem w ciszy. Już nie było sensu się kłócić. Przegrałem. Ale wewnątrz coś się we mnie złamało. Nie chodziło już tylko o Disneya, chodziło o zaufanie, o szacunek. O to, że kobieta, z którą dzieliłem trzynaście lat małżeństwa, była zdolna zmanipulować coś tak poważnego, tylko po to, by postawić na swoim. Ostatniego dnia, gdy pakowaliśmy walizki, rzuciła mimochodem, wszystko było idealne, prawda? Chyba nigdy nie bawiliśmy się tak dobrze. Spojrzałem tylko na nią i odpowiedziałem, było dokładnie tak, jak zaplanowałaś. Zamilkła na sekundę, ale potem zaczęła dalej składać ubrania, jakby nic się nie stało. W tym momencie wiedziałem, że coś między nami się zmieniło. A kiedy wróciliśmy do domu, wszystko już nigdy nie było takie jak wcześniej. Od powrotu z tej podróży do Disneya coś we mnie się złamało. Marina była całkowicie zdrowa, bez najmniejszego śladu bólu, jakby wypadek nigdy się nie wydarzył. Już się nie skarżyła, nie mówiła o bólach pleców ani o zmęczeniu. Żyła dalej, pełna energii, jakby cały ten problem zdrowotny był tylko nieistotnym szczegółem. Ale dla mnie to nie był drobiazg. Od tamtego momentu nasza relacja już nigdy nie była taka sama. Zaufanie, które i tak było nadwyrażone w trakcie podróży, po prostu zniknęło. Nasze rozmowy stały się krótkie, czułość odległa. Marina wciąż była sobą, ale sposób, w jaki na mnie patrzyła, ton jej słów, wszystko to jasno pokazywało, że teraz istniała między nami niewidzialna bariera. A ja, ja po prostu nie potrafiłem jej już ufać. Nie było łatwo kwestionować Marinę, ani w sprawie wypadku, ani tego, jak tak szybko się zregenerowała. Wydawało się to bezcelowe.
Wiedziałem, że jeśli spróbuję poruszyć ten temat, wymyśli jakąś wymówkę albo zmieni temat. A szczerze mówiąc, kłótnie mnie wyczerpywały. Wątpliwości, analiza każdego szczegółu, to wszystko mnie kompletnie wypalało. Więc przestałem próbować. Zamilkłem. Wolałem żyć z tą niepewnością, niż zużywać się na bezsensownych sprzeczkach. Ale uraza pozostała. A z nią przyszła też coraz większa odległość. Przez miesiące żyliśmy jak dwójka obcych ludzi pod jednym dachem. Nasze rozmowy dotyczyły wyłącznie podstawowych spraw, rachunki, obowiązki, codzienne sprawy. Marina od czasu do czasu opowiadała o nowinkach związanych z Disneyem, o nadchodzących wydarzeniach, o tym, co chciałaby zrobić następnym razem, gdy znów tam pojedziemy. Udawałem, że słucham. Wymuszałem uśmiech. Kiwałem głową. Ale w środku czułem ogromną pustkę. Już nie należałem do tego świata. Kiedy zbliżał się czas kolejnych wakacji, postanowiłem, że muszę zrobić coś innego. Nie chciałem wpaść w ten sam cykl. Więc wziąłem sprawy w swoje ręce. Udawałem, że z dużym wyprzedzeniem zarezerwowałem wyjazd do zupełnie nowego miejsca, celu daleko od wszystkiego, co kojarzyło się z Disneyem. Spokojnego, otoczonego naturą, gdzie moglibyśmy znów się połączyć jako para. Gdy powiedziałem o tym Marinie, spodziewałem się przynajmniej odrobiny zaskoczenia, jakiegoś szczerego zainteresowania. Ale nie. Zamilkła na kilka sekund, a potem wypuściła z siebie sarkastyczny śmiech. Naprawdę zarezerwowałeś wyjazd bez pytania mnie? I to nawet nie do Disneya? Przełknąłem ślinę. Próbowałem jej wyjaśnić, powiedzieć, że chciałem czegoś innego dla nas, czegoś znaczącego. Ale Marina tylko przewróciła oczami. Nie pojadę. To nie ma sensu. Już ci mówiłam, Disney to jedyne miejsce, gdzie naprawdę czuję się dobrze. To mnie złamało. To nie była tylko odmowa. To była pogarda. Sposób, w jaki to powiedziała, jakby mój wysiłek nic nie znaczył. Nawet nie spróbowała mnie zrozumieć. W kolejnych dniach atmosfera stała się jeszcze cięższa, aż nagle Marina przyszła i oznajmiła, że nie będzie mogła jechać na wakacje. Powiedziała, że musi zająć się przyjaciółką, która przechodzi trudny czas zdrowotny. Skinąłem tylko głową. Nie dyskutowałem. Prawda była taka, że już nie miałem siły. To wydawało się tylko kolejną wymówką. Kolejnym sposobem, by uniknąć jakiegokolwiek planu, który nie dotyczył jej perfekcyjnej bańki Disneya. Wtedy to do mnie dotarło, że ja sam siebie przeciągam w tym związku. Żyłem na autopilocie, mając nadzieję, że coś się zmieni, choć w głębi serca wiedziałem, że to się nigdy nie wydarzy. Marina była uwięziona w swoim własnym świecie. A ja byłem tam, powoli znikając. Zdecydowałem, że potrzebuję przestrzeni. Nie powiedziałem jej tego od razu, ale zacząłem się oddalać. Kładłem się spać później. Wychodziłem z domu bez słowa.
Unikałem dłuższych rozmów. I szczerze? Marina nawet tego nie zauważyła. A jeśli zauważyła, nie obchodziło jej to. Doszedłem do punktu, w którym musiałem być ze sobą szczery, nie byłem już szczęśliwy. Nie było już miłości. Tylko wspomnienia tego, kim kiedyś byliśmy. Niosłem ciężar relacji, która mnie tylko wypalała, bez żadnej nadziei na poprawę. Dziś, gdy to z siebie wyrzucam, zdaję sobie sprawę, że powinienem był postawić granice znacznie wcześniej. Może moim błędem było to, że zawsze ustępowałem. Zawsze próbowałem zrozumieć. Zawsze czekałem na zmianę, która nigdy nie nadeszła. Wierzyłem, że małżeństwo to partnerstwo. Ale to, w czym tkwiliśmy, zamieniło się w cichą walkę. Bitwę, w której tylko jedno z nas nadal próbowało. I się zmęczyłem. Zmęczyłem się byciem ignorowanym, manipulowanym, udawaniem, że wszystko jest w porządku. Zmęczyłem się byciem niewidzialnym we własnym domu. Teraz, patrząc wstecz, widzę, że miłość nie powinna być ciężarem. Nie powinna być grą, w której jedno zawsze przegrywa. A ja przegrałem. Przegrałem czas, energię i przede wszystkim samego siebie. A w głębi duszy Marina też przegrała. Przegrała kogoś, kto próbował wszystkiego. Ale nie da się walczyć samotnie o coś, co należy do dwojga. Ja tylko chciałem być szczęśliwy. Ale nie z kimś, kto myśli tylko o sobie.